Siemaneczko, ja jestem Risset, a to jest gra Farming Simulator piętnaście, a dzisiaj ze mną jest Patrix.
Siemanko.
Dzisiaj będziemy sobie prasować Case'em i New Hollandem, który sobie wybierasz, Patrixie. Dowolnie.
Nie wiem, e, e, że ty jesteś tutaj głównym farmerem na tej farmie, to
Masz rację, masz rację, dobrze mówisz.
bym, bym powiedział tobie, żebyś e, ty wybierał traktor.
Dobra. Dobra, dobra, no to wybieram. <laughs>
Nie ma sprawy.
To ty jedziesz tam po prawo, ja tam pojadę na jakieś takie... Yy, gość jedzie przodem oczywiście.
O, dziękuję bardzo.
A bardzo proszę. Ło, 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 wykręcisz.
Se... Ty, przyzwyczaiłem się do eu...
Ty...
do, do Eurotracka się przyzwyczaiłem.
<laughs> Ja wiem.
Nie no serio, na, kie na kierze i jeszcze do Eurotracka to jest zupełnie inne sterowanie. Teraz mam ustawioną inna, inną czułość do Eurotracka i inną czułość mam tutaj.
Dobra, dobra. Ważne, że jak przyjadę, będą kostki. To ja jadę na swoje pole.
Dobra.
Bardzo duże. Dobra. Obniżamy, rozkładamy i włączamy. No co, co, no co, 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 co ty? Dobra, jedziemy z tym koksem. Co sądzisz? Chyba za dużo maszyn, nie? Trochę.
Leko.
Ale najważniejsze, że deko. O, już idzie paczkuszka.
No.
Okej.
A dzisiaj też zbieramy na odcinku, czy tylko prasowanie?
Hmm, chyba tylko prasowanie, bo nie mam kasy.
Kup jakieś...
<laughs>
Aha, chyba, że tak. Miałem ci powiedzieć, kup jeszcze jakieś agregaty i to zagregatujemy w pole.
Nie, no to może później, bo teraz nie chcę za dużych odcinków robić. Bo ostatnio filmik z bala trzy godziny. <laughs>
Co ty gadasz?
Trochę słabo.
<laughs>
Trochę chyba za szybko. Ty na kierownicy to musisz kontrolować gazem. Szkoda, że ja kierownicy nie mam, to już kurde zarobi się, bo...
Bo z tego Eurotracka muszę kupić. Będziemy szaleć normalnie po autostradę. Pierwsza liga.
Dawaj maleńko, dawaj.
To jeszcze muzykę zapuścimy, ojej.
No, przecież ja sam śpiewam.
No ale w tirze. Właśnie jakbym miał Eurotracka.
No, no, no. Wow. A w, w tirze słychać jak z radia normalnie.
A jest w ogóle C B Radio czy nie? Tam. Czy coś tam trzeba grać?
Jest, jest moc. Ogólnie. C B Radio. Ale tak, żeby C B Radio, C B Radio było, to nie tak. A zresztą to nie wiem, bo tam chyba można mówić.
Nie wiem. Dobra. Idziemy z tą paczuszką. Jeszcze gdzieś jest tutaj do prasowania? Nie. Ale tam zobaczyć postępy.
Ja już sprasowałem.
Serio?
No i, i paczka mi nie chce wylecieć. No chcę złożyć, to ten szajs nie chce mi wylecieć.
Wiesz, moja też się zaklinowała, jakby coś nie mogło wyjść, no. Dawaj na ten, na farmę. Odłączymy i, i pojedziemy traktorami, zobaczymy, jak dojechać na młyn, bo ja nie wiem w ogóle.
<laughs>
Gdzieś tutaj postawimy. O, tutaj.
Bo się deko rozwaliłem. Przepraszam bardzo.
Nie ma sprawy.
Jestem mechanikiem, to naprawdę. Zresztą ty też.
No jak? Szczery mechanik. Ojej. Dobra, czekam na ciebie przed wjazdem na moją farmerkę. Ach, ach, myślałem, że zawadzi. Naprawdę zobaczymy, gdzie jest ten młyn, bo ja nie wiem. Nie wiem, tędy? Tędy to ja ostatnio jechałem to czterdzieści. Ojej! Znosi nieźle.
<laughs>
Po lewej stronie mamy do drzewa chyba rąbania. Dawaj drogą.
Jadę, jadę.
Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę.
Jedziesz. Wow, pod prąd. Ciekawe, gdzie my dojedziemy tą drogą.
No nie idę.
Ja już widzę, gdzie dojechaliśmy, kurde.
Ej, poczekaj, poczekaj, przejedziemy, przejedziemy, przejedziemy. Ło, synu.
Przecież to jest nierealne. Ty, ja tam nie czuję tego przejazdu, wracaj.
Ło, a ja wszystko widzę, nie? Widzę, jak ty jedziesz. Ty jesteś przy tym drzewie, stoisz obok drzewa.
No, czekam na ciebie.
I pa, i na proście wyjeżdżam.
Wow, wow. Wariat, prowadzisz.
Nie. Nie jeżdżę na kierownicy.
Prowadź, prowadź, prowadź.
Dawaj, maleńka, dawaj, nie przestawaj. Ja to pojadę, co tu?
Z prawej czy z lewej go wyprzedzę?
<laughs>
Eee, to co ty, co ty? Co mnie dzisiaj nie po drzewo, kurde. Kościół. Gdzie my jesteśmy? Zaczęliśmy dobrze prasować, teraz kończymy na jakiejś kurde skarpie.
O, nie mogę pojechać.
Ty no, możliwości tego traktora są mocne, ale ja pojadę po drodze. Wydeptanej przez dziki. Ty, jest tam jakiś młyn, ale ja nie wiem, jak dojechać, kurczę. Tędy?
A ja już wiem.
Ja jadę drogą. Ostatnio tędy jechałem znowu, to ja się wrócę, kurczę.
Już wiem, jak tu dojechać. Dojedź do mnie do młynu.
Ale ja drogą tutaj jadę. O moje zboże, moje zboże. Jak on orze. Hm, patrz, tu droga jest, a ja nie wiedziałem, jak dojechać. To nie, to jest ze mnie Jolo. Jak, <laughs> jak tu fajnie jest. Yy. E, zaklinowałem się, no kurde. I spacja bokiem.
No właśnie chciałem tak wjeżdżać sobie bokiem, ale to nie G T A pięć.
<laughs> G T A pięć jest spoko.
No, mam.
Gratulation. Pojedziemy jeszcze tutaj i wrócimy na farmę. Mm.
Ale tak, tak ogólnie nie chcę obrażać ee, tego, kto robi tą mapę, ale mapa jest chujowa.
Czym? Tu w lesie?
No.
No ona jest tak zrobiona specjalnie, żebym ja mógł grać na niej.
A tu jakieś chyba chwasty nie wyrośnięte. A ja tutaj robiłem pole, zobacz, tu, po lewej stronie.
Nie. O.
Człowieku, szalałem.
No.
No dobra.
Dalej, dalej.
Spróbujemy bokiem? Spróbujemy. Mm, aha.
No, synu.
<laughs> No nie ma tu ręcznego chyba.
No nie ma, nie ma.
A ciekawe czy naprawdę.
O! No naprawdę, naprawdę to jest ręczny, bo z tym z sąsiadem kiedyś Valtrą.
Dobra.
Tak bokiem się łaziliśmy po polu, nie? A takie błocko było, nie? A tak bokiem lataliśmy, nie?
Mm.
Po tym polu tą Valtrą, że to jest szok. Z agregatem.
To nieźle. Jeszcze agregat was obciążał to bokiem, to wtedy... Ojej, ojej.
O, a wiesz jak rzucało właśnie z tym? O!
No właśnie obciąża, dlatego tak rzuca.
No, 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 no.
W ogóle, kurde. Wariactwo wtedy. To zapominasz o L S-ie. <laughs> Dobra, postaw tam gdzieś go i zakończymy z przytupem. Oj. Chwilę. <laughs> Nie wiem, do garażu chyba nie wiedziesz. To pożegnaj się ładnie, Patriksie.
Nie.
Z moimi widzami.
Więc Risecie, Risecie dziękuję za grę. I słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie
Bardzo proszę, bardzo proszę. Bardzo dziękuję, bardzo, ojej.
i nie wiem co róbcie, ponieważ właśnie, oglądajcie i łapkujcie, ponieważ to jest człowiek, który zrobił dużo na świecie.
Nie wiem, oglądajcie, wystarczy. No to siema. Naprawdę?
No.
No to cześć.